Wzory Viete'a są nieodłącznym elementem funkcji kwadratowej. Oglądając ten odcinek do końca dowiesz się, jak z nich korzystać, więc przejdźmy właściwie już do tego, czym one są. Są dwa wzory Viete'a. Jeden jest na iloczyn miejsc zerowych funkcji kwadratowej, x1 razy x2 i można go zapisać w postaci, że jest to c przez a. C, czyli jest to oczywiście wyraz wolny z funkcji kwadratowej, a a jest to współczynnik kierunkowy, czyli ten stojący przy potędze drugiej. I to jest właśnie wzór na iloczyn miejsc zerowych oraz jest jeszcze wzór na sumę miejsc zerowych. Jest to x1 plus x2 i równa się on minus b przez a, czyli jest on równy współczynnikowi stojącemu przy x, tylko że na minusie, podzielić tak samo przez współczynnik kierunkowy, czyli ten stojący przy najwyższej potędze. I tak naprawdę z teorii o wzorach Viete'a jest to tyle, więc myślę, że możemy śmiało przechodzić już do zadań. Funkcja kwadratowa f ma dwa miejsca zerowe. Nie obliczając tych miejsc zerowych, ustal ich znaki. Czyli musimy określić, jakie są znaki miejsc zerowych funkcji kwadratowej. Czy jest to większe od zera, czy jest to mniejsze od zera. I właśnie o to w tym chodzi. A może jest to równe 0? No właśnie. Czyli tak, potrzeba nam do tego obliczyć sobie iloczyn tych miejsc zerowych. Jest to x1 razy x2, czyli jest to oczywiście c przez a. Robimy sobie podpunkt a oczywiście, więc jest to 4, podzielić przez 1 drugą, jest to oczywiście 8. I teraz korzystamy z drugiego wzoru Viete'a, jest to x1 plus x2, czyli jest to minus b przez a, więc jest to 4 i 1 druga przez 1 drugą, czyli 4,5 podzielić przez pół to jest oczywiście 9. Więc skoro widzimy, że iloczyn tych miejsc zerowych jest większy od zera oraz suma tych miejsc zerowych też jest większa od zera, to znaczy, że oba te miejsca zerowe są większe od zera. Tą zależność sobie zapamiętajcie, jeśli i iloczyn, i suma jest większa od zera, to oba miejsca zerowe są większe od zera. W podpunkcie B zapamiętajmy, że A to jest minus 1 druga, B to jest minus 7 i C to jest minus 24. Więc x1 razy x2 jest to c przez a, czyli jest to minus 24 przez minus 1 drugą i jest to 48. Oraz x1 plus x2 jest to minus b przez a, czyli jest to 7 przez minus 1 drugą, czyli jest to minus 14. Widzimy teraz, że iloczyn miejsc zerowych jest większy od zera, natomiast suma jest od zera mniejsza. Więc patrzcie, skoro suma miejsc zerowych jest mniejsza od zera, czyli pierwsze miejsce zerowe dodać drugie jest mniejsze od zera, a iloczyn, czyli jedno miejsce zerowe razy drugie jest większe od zera, to patrzcie, skoro suma jest ujemna, a iloczyn jest dodatni, to dwie liczby ujemne pomnożone razy siebie dają liczbę dodatnią, więc iloczyn się zgadza, że jest dodatni, a wtedy właśnie suma jest ujemna. Więc wiemy wtedy, że x1 jest mniejsze od zera oraz że x2 jest mniejsze od zera. No właśnie, i to było już zadanie pierwsze. A jeśli ty chciałbyś ze mną się przygotować do matury z matematyki, gorąco zapraszam na stronę wzorowanie.pl, gdzie znajdziesz właśnie moje kursy maturalne, które zaprowadzą cię po naprawdę wysoki wynik na maturze. Zadanie drugie, funkcja f od x równa się 2x kwadrat plus px plus 10 ma dwa miejsca zerowe, które są liczbami całkowitymi.
Wyznacz te miejsca zerowe i oblicz p. Czyli tak, wiemy, że funkcja kwadratowa ma dwa miejsca zerowe, więc wiemy, że delta jest większe od zera. Po drugie, korzystając ze wzoru Viete'a, jesteśmy sobie w stanie wyliczyć c przez a oraz minus b przez a, a jako że mamy tutaj a równe 2, c równe 10 i b równe tak naprawdę naszemu parametrowi p, to jesteśmy w stanie tak naprawdę wszystko wyznaczyć. Czyli c przez a jest to 10 przez 2, więc jest to 5, czyli x1 razy x2 jest to 5 i to jest już bardzo cenna informacja, a minus b przez a jest to minus 1 druga p, więc tutaj też warto na to zwrócić uwagę. I delta jest większe od zera, to znaczy, że p kwadrat minus 80 jest większe od zera, bo wzór na deltę jest b kwadrat minus 4ac, czyli p kwadrat minus 80 musi być tutaj większe od zera. No i przejdźmy sobie niżej. P kwadrat minus 80 można sobie rozpisać jako p minus 4 pierwiastki z 5 razy p plus 4 pierwiastki z 5. Ja oczywiście znałem pierwiastek z 80, wiedziałem, ile to jest. Jeśli nie wiecie, na spokojnie można to zrobić z delty, nie ma żadnego problemu. I jest to większe od zera, wtedy szkicujemy sobie to wszystko na wykresie. Właśnie wykres wygląda w ten sposób, ponieważ nasze a, czyli nasz współczynnik kierunkowy, jest tutaj równy 1, czyli jest większy od zera, więc wykres szkicujemy sobie właśnie od góry, czyli nasze p należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 4 pierwiastki z 5, suma od 4 pierwiastki z 5 do plus nieskończoności. Więc jest to jedna nasza zależność, do której nasze p musi należeć. I teraz mamy kolejne zależności. X1 razy x2 ma być właśnie równe 5 i też wiemy, że x1 oraz x2 należy do liczb całkowitych, bo to było podane w poleceniu. I co z tego możemy zauważyć? Skoro iloczyn miejsc zerowych ma być równy 5 i te miejsca zerowe mają być całkowite, to tymi liczbami jest tak naprawdę 1 i 5 albo minus 1 i minus 5. Są to dwa możliwe przypadki, których iloczyn daje po prostu piątkę. Więc sprawdzamy sobie dla jedynki oraz dla piątki. X1 plus x2 ma być równy minus 1 druga p, czy 1 plus 5 to jest minus 1 druga p, więc p jest równe minus 12. To się dzieje właśnie w pierwszym przypadku, natomiast w drugim przypadku mamy x1 plus x2, które jest również równe minus 1 druga p i tu mamy minus 1 minus 5 równa się minus 1 druga p. Mnożymy sobie to razy minus 2 i otrzymujemy, że p równa się 12 właśnie w przypadku drugim. Zadanie trzecie jest takim najbardziej typowym zadaniem na wzory Viete'a. Chodzi mi konkretnie nie o to, że to jest dowód, tylko chodzi mi o to, że tutaj zastosujemy pewnego rodzaju przekształcenie, które bardzo często przydaje się na maturze. I zaraz Wam je pokażę. Czyli tak, mamy liczby x1 i x2 są miejscami zerowymi funkcji, to jest właśnie wzór naszej funkcji. Musimy wykazać, że kwadrat różnicy miejsc zerowych dodać x1 kwadrat plus x2 kwadrat, w sumie razy 4, jest to równe 20 plus 6 pierwiastków z 2. W jaki sposób to zrobić? I zrobimy to zadanie właśnie z wzorów Viete'a, bo w tym temacie się znajdujemy. Więc wychodzimy sobie od strony lewej, czyli mamy tutaj x1 minus x2 do kwadratu, dodać 4 x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu. Więc możemy sobie to rozpisać ze wzoru skróconego mnożenia, że jest to x1 kwadrat minus 2x1 x2 plus x2 do kwadratu. Następnie dalej mamy plus 4 razy I rozpisujemy sobie to. Tutaj widzimy, że jest x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu, więc można sobie to rozpisać, że jest to x1 do kwadratu, dodać x2 do kwadratu, ale dodajemy jeszcze do tego 2x1 x2, aby powstał nam tutaj wzór skróconego mnożenia i następnie odejmujemy 2x1 x2, żeby tak naprawdę mieć to samo, co było wyżej. Ale ta postać nam się przyda do tego, żeby powstał nam tutaj wzór, gdzie będziemy mieli x1 plus x2, aby zastosować wzór Viete'a. Ok, i tutaj sobie robimy to samo, czyli mamy x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu i jak wcześniej było minus 2x1 x2, to teraz sobie zrobię z tego plus 2x1 x2, ale żeby było to to samo, co było wyżej, to trzeba od tego jeszcze odjąć minus 4x1 x2. Tutaj następnie mamy plus 4 razy. No i właśnie, zrobiłem tutaj to, co mówiłem, czyli x1 plus x2 do kwadratu minus 2x1 x2. No i teraz przepisujemy x1 plus x2 do kwadratu minus 4x1 x2 plus 4x1 plus x2 do kwadratu minus 8x1 x2. Teraz sobie wyrazy podobne możemy ze sobą sumować. Czyli widzimy, że to jest x1 plus x2 do kwadratu i tu też widzimy, że jest 4x1 plus x2 do kwadratu, więc stąd mamy 5x1 x2 właśnie do kwadratu minus 12x1 x2, bo tutaj mamy minus 4x1 x2, a tu mamy minus 8x1 x2. I teraz bardzo ładnie wyklarowały nam się tutaj wzory Viete'a. I mamy tutaj pierwszy wzór Viete'a, czyli jest to minus b przez a, więc jest to 5 razy minus b przez a. Minus b to znaczy, że jest to minus 4 pierwiastki z 5, ale jeszcze z minusem, więc jest to 4 pierwiastki z 5 przez a, czyli przez 2 pierwiastki z 5. Więc mamy 4 pierwiastki z 5 przez 2 pierwiastki z 5 podniesione do kwadratu. Pierwiastek z 5 z pierwiastkiem z 5 nam się skraca. Tutaj dwójka z czwórką tak naprawdę też nam się skraca. I następnie mamy minus 12 razy c przez a, a c to było równe pierwiastkowi z 10, czyli mamy pierwiastek z 10 przez 2 pierwiastki z 5. I w jaki sposób możemy sobie to rozpisać? Możemy to rozpisać, że pierwiastek z 10 jest to tak naprawdę, uwaga, uwaga, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 5. To jest właśnie pierwiastek z 10. Wtedy pierwiastek z 5 z pierwiastkiem z 5 nam się tutaj skraca. Otrzymujemy wtedy 5 razy 2 do kwadratu, czyli 5 razy 4, więc jest to 20 minus 12 razy pierwiastek z 2 przez 2, czyli tutaj powstaje nam jedynka, a tutaj powstaje nam szóstka, więc otrzymujemy minus 6 pierwiastków z 2 i jest to równe stronie prawej. I wiem, że tutaj w poleceniu jest napisane 20 plus 6 pierwiastków z 2, ale po prostu przepisując polecenie się pomyliłem i tutaj normalnie w poleceniu zadania w podręczniku tam za mną stał znak minus, więc jest oczywiście minus i jest to równe prawej stronie, czyli jest tutaj wszystko to zrobione poprawnie. Więc przejdźmy teraz już do zadania następnego, zadania dla osób wspierających ten kanał.